dwudziestego drugiego lutego, wtorek, z Ewangelii Świętego Mateusza. Jezus zapytał ich, a wy za kogo mnie uważacie? Odpowiedział Szymon Piotr, Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Dzisiaj święto katedry świętego Piotra Apostoła. Moi drodzy, <clears throat> to Jezusowe pytanie, a wy za kogo mnie uważacie, nie było skierowane tylko do Piotra. To Jezusowe pytanie jest skierowane do mnie, jest skierowane do ciebie, do każdego z nas. I ono nie było zadane te dwa tysiące lat temu, ono jest zadane codziennie, dzisiaj, jutro będzie zadane. Bóg nieustannie, codziennie, z godziny na godzinę, z minuty na minutę pyta się, za kogo mnie uważasz w twoim życiu, w twoich relacjach. Wtedy, kiedy podejmujesz różne decyzje, kiedy masz do wyboru, stajesz pomiędzy właśnie często dobrem a złem i wtedy Jezus pyta się, za kogo mnie uważasz? Kim ja dla ciebie jestem? Jeśli ja w swoim sumieniu, w swojej, w swoim myśleniu, w swoim mm, jakimś takim zapatrzeniu będę kierował wzrok na Jezusa i będę zawsze chciał wybrać tę decyzję, którą Bóg, pokierować się Bożą opatrznością, to znaczy, że Jezusa wybieram w swoim życiu jako najważniejszego. Piotr wyznał wiarę, chociaż się zaparł, chociaż tam powiedział, nie znam tego człowieka pod pałacem Piłata. Na pewno niejednokrotnie gdzieś tam Jezus go upominał. Zejdź mi z oczu, szatanie, mówił do niego. Zobaczmy, <clears throat> ale mimo to Jezus widział w nim głęboką wiarę. Tak samo widzi w nas. Jezus, <clears throat> przepraszam, widzi w nas nasze upadki, nasze słabości, naszą grzeszność. On wie, że jesteśmy ludźmi słabymi. No, nikt z nas nie jest idealny. Ja też grzeszę i też mam wiele w swoim życiu gdzieś tam na sumieniu i, i przepraszam za to Pana Boga, ale On zna moje serce. On zna moją wiarę. On wie, że ja, że ja Go pragnę, że ja Go kocham, że gdzieś tam nieraz może błądzę. I dlatego zawsze wyznaję, Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Bóg daje nam rzeczywiście wtedy, kiedy wyznajemy tą wiarę. On widzi to nasze, tą naszą relację i mówi, no mogę Ci zaufać, Piotrze, Janie, Norbercie, Krzysztofie, ja Ci mogę jednak zaufać. Do Piotra po, po tych słowach mówi, Tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego, cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie. I kiedy Jezus widzi, mimo tych naszych upadków, tą naszą wiarę, tą naszą miłość do Niego, to daje nam właśnie takie niektóre rzeczy bardzo ważne. Daje nam rzeczywiście jakieś drogi powołania, jakieś sytuacje, za które mamy stać się odpowiedzialnymi. Mi jako księdzu, za moje kapłaństwo, tobie jako ojcu, za małżeństwo, za rodzinę, za to, że jesteś dobrym dziadkiem, babcią, córką, wnuczką, że jesteś dobrym nauczycielem, dobrym pracownikiem biurowym. To są, to są dary, to są rzeczy, które otrzymaliśmy od Boga. To jest, jeśli ja rzeczywiście to otrzymuję, to muszę być odpowiedzialny za, za nie. Muszę rzeczywiście je wypełniać e, bardzo dobrze. Bardzo dobrze to znaczy e, Uczciwie, być uczciwym. Jeśli będzie Bóg w moim życiu, to będę uczciwym księdzem, będę uczciwym, uczciwą matką, ojcem, dzieckiem. Mimo słabości, mimo upadków. Ta uczciwość zawsze będzie takim kręgosłupem. Tak, Panie, przepraszam Cię, zgrzeszyłem, zraniłem swoją rodzinę, żonę, kapłaństwo, ale jestem, chcę być Tobie wierny. Przepraszam za to wszystko. Prowadź mnie drogą świętości, miłości. Nie bój się, nie, nie, nie ryzykujesz niczym, wdając mi w, w moje ręce, w moje życie, wkładając mi wielkie dary, za które ja staję się odpowiedzialny. Życzę Wam takiej wielkiej odpowiedzialności, głębokiej wiary w Jezusa, abyście każdego dnia drogą świętości, miłości i wiary podążali do nieba. Z serca Wam błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść Boże, dobrego dnia.